To jest, proszę Państwa, taki wtorek na przykład, kiedy jest zimno, to jest to czas, żeby zapoznać się z takim programem mówiącym o tym, jak odmłodnieć, jak dbać o siebie i jak zachować witalne siły do końca życia. Entuzjaści zdrowego trybu życia. Czy możemy w ten sposób o was powiedzieć? Witamy pięknie. Pani Anna Niewiarowska i pan Mariusz Budrowski są.
Ja się zgadzam, można.
Tak, jak najbardziej. Jak to nawet bardzo młodo i tak witalnie brzmi.
Chcemy o tym właśnie porozmawiać, o tej witalności i o młodości, o tym, jak o siebie dbać, żeby jak najdłużej zachować nie tylko urodę, bo to jedno, ale przede wszystkim te witalne siły i w środku, i to, żebyśmy po prostu mieli chęć do życia i byli zdrowi i witalni.
Tam w środku?
Macie podobno na to sposób, no to my słuchamy teraz, <laughs> pani Aniu.
Uroda tak naprawdę właśnie wynika z tego środka. To, do czego ja zachęcam, to do oczyszczania organizmu. To jest to, co codziennie zbieramy i z pokarmów, i z emocji. Jeżeli zaczniemy dbać o siebie, wprowadzimy jako jeden z elementów stylu życia oczyszczanie, nie tylko właśnie to fizyczne, ale też emocjonalne, to tak naprawdę zmienia się i nasze ciało, nasz wygląd i wydobywa się i energia, i blask. No i oczywiście witalność.
Panie Mariuszu, coś pan dorzucić, czy coś w kontrze?
Nie, nie ma w kontrze tutaj.
Nie ma.
Dorzucam oczywiście taki proces jak oczyszczanie to całkowicie nieznany ludziom tak naprawdę w przeszłości. Kiedy żeśmy się naturalnie odżywiali, było dużo mniej przemysłu wokół nas i rozwoju cywilizacji, który oczywiście dał nam dużo ciekawych rzeczy i tak naprawdę ułatwił nam życie, ale też wprowadził dużo toksyn, na które nasze ciało jest nieprzygotowane. I to też jest jeden z elementów naszego projektu, w którym zachęcamy do tego, żeby przeprowadzać czy to posty, czy to detoksy sokowe, czy to oczyszczanie właśnie organizmu. Ale my też jeszcze idziemy krok dalej i zachęcamy do jedzenia roślin. Poprzez lata praktyki, ponieważ już ponad 10 lat, 12 lat w zasadzie nie zjadamy żadnych zwierząt. My mówimy, nie jemy niczego, co ma oczy i plany na przyszłość. Doszliśmy do naprawdę wspaniałych rezultatów, jeśli chodzi o nasze ciało. Nie chorujemy w ogóle. Nasze ciało nie ma żadnych dolegliwości. Wróciło do tak zwanej homeostazy, czyli równowagi. I dlatego zachęcamy wiele osób do tego, żeby z tego skorzystały. Przez to też będzie witalność i przez to też będzie wydłużenie życia.
Brzmi nieprawdopodobnie, przepraszam, brzmi nieprawdopodobnie, ale państwo są przykładem tego, że tak jest, że to żadna magia, że to działa.
Możemy sobie takie... Przepraszam.
Krzysztof, miałeś...
No to ja o tę magię chciałem spytać. Tak. Gdybyśmy chcieli tak na własną rękę, jakoś tak być może delikatnie, skromnie zacząć, to jak to oczyszczanie, taki pierwszy element, pierwszy krok powinien wyglądać?
Przede wszystkim pierwszym krokiem powinno być przyjrzenie się tego, co jest dookoła nas, co jemy i czego możemy, i co nam nie służy, czego możemy się pozbyć.
Czyli tak naprawdę żywność przetworzona, wszelka żywność przetworzona, której jest bardzo, coraz więcej. I to, o czym Mariusz powiedział, ta roślinność, czyli żywe owoce, warzywa, to co rośnie w naturze, to co możemy pójść na pole i wziąć. To jest to zamiana, czyli zamiast puszek, kartonów, owoce i warzywa.
No ale ktoś teraz powie, no dobrze, dobrze, owoce, warzywa, no ale teraz idziemy do sklepu i doskonale wiemy o tym, że tak, ten ze szklarni, ten, przepraszam za określenie, pędzony, ten pokryty jakimiś różnymi, tak, takimi preparatami, które sprawiają, że po 4 miesiącach podróży on nadal wygląda świeżo.
Ten pryskany.
No i gdzie tu tak naprawdę te prawdziwe warzywa i owoce?
Tak, to jest jakby niekonsekwencja w działaniu człowieka. Ja myślę, że człowiek podjął decyzję, że będziemy wszystko modyfikować i im szybciej, większe zyski, mniej strat, tym lepiej, ale w pewnym momencie do pewnego jakiegoś etapu to jest może właściwe, ale później po prostu jest tylko gorzej. Natomiast ja mam takie powiedzenie, nawet najgorsza marchewka jest 100 razy lepsza od kawałka przetworzonego jedzenia na twoim talerzu, ponieważ jest tam witalność i ta witalność wynika z tego, że ta marchewka rosła w ziemi, pobierała energię z ziemi, pobierała energię z deszczu, ze słońca.
To jest dobra teza.
W procesie fotosyntezy powstała krew, czyli mamy tutaj chlorofil, który płynie w tych roślinach. I kiedy nie przetwarzamy tego, nie zabijamy tego ogniem, czyli zjadamy w takiej naturalnej formie, to wtedy nasze ciało, nawet jeśli tych stosunek, powiedzmy, tych minerałów czy witamin jest dużo mniejszy niż 50 lat temu, to i tak jesteśmy w stanie dużo więcej z tego wyciągnąć. Niestety nauczyliśmy się przetwarzać jedzenie. Kiedy jemy mięso, no to nie ma innego wyjścia, ale przy okazji że zaczęliśmy też przetwarzać rośliny, a one wcale nie wymagają od nas przetwarzania. Może poza ziemniakami, czy powiedzmy jeszcze jakimiś innymi warzywami, które nie do końca my akurat polecamy do jedzenia, ale większość warzyw każdy z nas wie, że można wziąć po prostu i zacząć chrupać. I jak wrócimy do tego, to i zdrowie powraca, i witalność powraca.
Jaki kalafior surowy jest pyszny, ja
Czyli lecimy po marcheweczki.
Tak.
ostatnio odkryłam. Powiedzieli Państwo o bardzo ważnej rzeczy, oczyszczanie. To jest słowo kluczowe, nie doceniamy go i nie zdajemy sobie chyba tak do końca sprawy, jak ważne to jest dla naszego organizmu. Kojarzy nam się to oczyszczanie z takim detoksem, jeżeli chodzi o to, co spożywamy, ale myślę, że równie ważne jest to oczyszczenie umysłu i chyba tutaj nie doceniamy wagi tego, jak to jest istotne, żeby nad tymi emocjami pracować.
To jest bardzo istotne, dlatego że tak naprawdę jesteśmy jednością. Nie ma czegoś takiego ciało, umysł, tylko jesteśmy jednością. Tak samo przyjmujemy toksyny z pokarmów, jak i z otoczenia, z emocji od innych ludzi. I warto jest jedne i drugie uwalniać z organizmu. I to, co jest też połączeniem w nas, to jeżeli zwalniamy ciało, czyli jeżeli zaczynamy dbać o siebie w takim znaczeniu, robimy wolniej, nie biegniemy za tym, co nas pogania i pędzi, to zwalnia ciało, zwalnia nasz umysł. Jak zaczyna zwalniać ciało, umysł, to zaczynają wychodzić toksyny i te fizyczne, i te emocjonalne.
Krzysiu, jeżeli pozwolisz, bo Spokojnie.
Ja się trochę zaniepokoiłem, szczerze mówiąc, tym, co pani powiedziała. Naprawdę. Ja to mogę zaraz wyjaśnić.
Ale
Jestem bardzo ciekawa.
to jest bardzo istotne, to ja szybciutko, to jest bardzo istotne, żeby uwolnić te złe emocje. Pytanie, jak to robić, bo jeżeli jest nas złość jakaś i napięcie, to co mamy, czy my mamy sobie pozwolić na to, żeby po prostu dać ujście tej jakiejś, tym negatywnym emocjom?
To mnie zaniepokoiło właśnie. <laughs> Bo takie ujście może mieć bardzo negatywne konsekwencje.
Czy pracować nad... No, jak to robić?
Ujście akurat nie jest dobrym pomysłem z tego powodu, że ujście będzie wywoływało negatywne emocje u innych.
No właśnie.
Nam chodzi o to, żebyśmy je uwolnili. Najlepiej robić to w sposób naturalny, czyli to, co powiedziałam, jeżeli zwolnimy nasze ciało, czyli tak naprawdę zaopiekujemy się naszym ciałem, to nasz umysł również będzie uwalniał te emocje. To dobrze jest zastosować właśnie tutaj, o czym mówiliśmy, o tej żywności, czyli przyjrzeć się żywności, ale też całemu naszemu stylowi życia, o której chodzę spać, jak spędzam wolny czas, czy ja w ogóle mam wolny czas.
Ale czasami nie we wszystkim mamy na to wpływ, bo oczywiście możemy sobie pewne rzeczy wyregulować, możemy sprawić, że znajdziemy, wygospodarujemy czas na być może jakiś odpoczynek, ale no, mamy pracę, która może nas stresować, mamy pracę, która będzie wymagała od nas uwagi nie przez 8, a przez 10-12 godzin, mamy rodzinę, mamy dzieci, no i w tym wszystkim tego miejsca dla nas na to wyciszenie jest tak naprawdę coraz mniej.
To są bardzo takie szybkie techniki, które warto zastosować, na przykład techniki oddechowe. W minutę czasu można się uspokoić. Wystarczy odpowiednio wydłużyć swój wdech i wydech. Czyli na przykład doprowadzić do tego, żeby na minutę to było 6, maksymalnie 8 oddechów. Czyli zajmuje to minutę tak naprawdę, żeby uspokoić nasz umysł.
Nie ma już wymówek, Krzysztof. Tylko
No ale
<laughs>
minuta.
tak, no ale te emocje, ten stres jednak jakoś tam cały czas zostają.
Tak, oczywiście, ale warto przetestować. Naprawdę działa. Często przed takimi stresującymi sytuacjami dla nas, na przykład taka sytuacja tutaj bycie w telewizji, to też jest stresująca <laughs> sytuacja, tak?
Nie widać po was kompletnie.
Oddychaliśmy.
Ale oddychaliśmy, ale przede wszystkim taka minutka czasu dla siebie na tak zwaną medytację. To nie musi być nic takiego jakiegoś specjalnego, zapalanie świec i gongów i tak dalej, tylko po prostu sam moment takiego wyciszenia i zdania sobie z tego sprawę, że tak naprawdę to my regulujemy, to my decydujemy, w jaki sposób reagujemy na stres. Bo stres jest i on jest nawet czasami dobry. Natomiast nasza reakcja na stres, czyli w jaki sposób my ten stres odbieramy, czy on dla nas dobrze wpływa, my możemy się ładować nawet czyimś złym stresem, my możemy poprzez mind flow, możemy doprowadzić do takiego stanu, że my pobieramy wręcz energię od tej osoby zestresowanej naprzeciwko i wykorzystujemy do uzdrowienia siebie i tej drugiej osoby i podniesienia wibracji tak naprawdę na świecie. Dużo się o tym teraz mówi. Świat jakby zmierza w kierunku wykorzystania tego, co było tutaj zawsze, czyli wykorzystania energii. Czy to będzie energia z roślin, która tam płynie poprzez to, że one tam rosną, czy to będzie energia z oddychania, czy to będą specjalne ćwiczenia, techniki medytacyjne i tak dalej. Naprawdę na świecie jest coraz więcej osób, które jest tym zafascynowane, my między innymi też.
Jeszcze tylko tak dodam, bo to ważne, co powiedziałeś rzeczywiście, ale jeszcze ładowanie od roślin, czyli przebywanie w naturze. Im więcej będziemy przebywać w naturze i tak jak na przykład w Warszawie, to może być park, do którego pójdziemy i tymi roślinami dalej się będziemy ładować.
I na bosaka tam pochodźmy.
Prawda?
To dobry plan na niedzielne popołudnie. A my zaczerpnęliśmy od was mnóstwo pozytywnej energii, za co wam bardzo, bardzo dziękujemy. Anna Niewiarowska i Mariusz Budrowski, entuzjaści zdrowego trybu życia. Bardzo wam dziękujemy za
Bardzo
Dziękujemy.
wizytę.
dziękujemy.
Dziękuję.